Jak zaksięgować zagubioną fakturę kosztową z rozliczonego okresu? Czasami może dojść do sytuacji, w której z różnych przyczyn dostajemy do ręki fakturę kosztową dotyczącą okresu, który został już rozliczony. Jak TAXEON może nam pomóc rozwiązać ten problem? Otóż mamy do dyspozycji dwie możliwości do wyboru. Ujęcie faktury w kolejnym okresie, ujęcie faktury w rozliczonym okresie, korekta rozliczeń. Przypomnę jeszcze, że to, jak przygotować korektę rozliczeń, pokazaliśmy w filmie na naszym kanale YouTube, dlatego w tej prezentacji skupimy się na wariancie, w którym ujmiemy znalezioną fakturę kosztową w kolejnym okresie. W tym przypadku musimy pamiętać o dwóch ważnych kwestiach. Po pierwsze, jeżeli koszt nie został ujęty w danym okresie rozliczeniowym, można ująć go w okresie kolejnym. Warunkiem poprawności takiego działania jest to, by kolejny okres rozliczeniowy dotyczył bieżącego roku podatkowego. Nie można zaksięgować zagubionych faktur np. z 2020 roku w KPiR za 2021 rok. W przypadku podatku VAT w rejestrze VAT fakturę można ująć, odliczyć podatek naliczony w dacie otrzymania faktury lub w trzech kolejnych okresach rozliczeniowych, jeżeli rozliczasz się co miesiąc. Jeżeli rozliczasz się kwartalnie, możesz to zrobić w okresie, w którym otrzymałeś fakturę lub w kolejnych dwóch okresach rozliczeniowych. A teraz przejdźmy do przykładu. Załóżmy, że w sierpniu znaleźliśmy fakturę kosztową, którą powinniśmy zaksięgować w lipcu, a lipiec mamy już rozliczony. Aby wprowadzić taki koszt, wchodzimy do sekcji koszty i wybieramy polecenie koszt. Tak jak w przypadku innych kosztów, uzupełniamy dane kontrahenta, numery faktury, sekcję zapisy do księgi oraz zapisy do rejestru VAT, tak jak w przypadku typowego kosztu, który wprowadzamy do programu. Uwaga! Ważne jest, by rozróżnić daty, z jakimi wprowadzamy dokument kosztowy. Data zdarzenia gospodarczego. Wprowadzamy datę z bieżącego okresu rozliczeniowego, czyli w naszym przypadku z sierpnia. Data wystawienia dokumentu. Wprowadzamy datę zgodną z datą wystawienia na dokumencie kosztowym. Data wpływu. Data, kiedy otrzymaliśmy dokument. Data w sekcji zapisy do rejestru zakupu VAT. Data, z jaką wpis trafił do rejestru zakupu VAT. Zostanie ujęty w deklaracji pliku JPK VAT. Data z bieżącego okresu rozliczeniowego. W naszym przypadku data z sierpnia. Data ta podpowiadana jest automatycznie po ustawieniu daty zdarzenia gospodarczego. I gotowe. Tak wprowadzony dokument będzie widoczny na liście dokumentów kosztowych zgodnie z datą wystawienia w lipcu. Natomiast weźmie udział w rozliczeniach zgodnie z datą zdarzenia gospodarczego w sierpniu. Dziękuję za uwagę.